Mężu, wstawaj. To jest wielki syf. Dzisiaj są wiosenne porządki. No wstawaj no, śpiochu, leniuchu ty. No już wstałem. Spokojnie. Dobra, to ty idź jedzenie przygotuj w ogóle do tego koszyka, a ja idę do dzieci. Dobra, już idę. Dzieci, macie tutaj... Co jest? Ja wiedziałam, że tutaj będzie syf, ale że aż taki? Dobra, muszę jeszcze to pomalować, moje rysunki. A nie, najpierw muszę dokończyć króliczki. O hej, mamo. Wróciłaś? Przyszłaś? No cześć, mamo. Co ty jakaś taka zdziwiona? Że taki wielki syf tutaj jest. Taki wielki... No to co z tym faktem? No, że macie tutaj posprzątać natychmiast. Dzisiaj są wiosenne porządki. No już spokojnie, tylko... Dobra. No. Dobra, siostra, to ja idę sprzątać. Lucek, nie przeszkadzaj tu na razie. Hmm, to od czego zaczynamy? Dobra, to ja najpierw poskładam na szybko te króliczki. O. I teraz ten. Hop. I hop. Okej. Ja je tutaj odłożę. No i super. Teraz jeszcze moje niedokończone rysunki. Ja też muszę tutaj trochę posprzątać. O. Czemu ja trzymałam twojego hobbyhorse'a? Nie wiem, ale masz już nigdy nie ruszać mojego hobbyhorse'a. No dobrze, spokojnie. No i w sumie to już chyba posprzątane. Tylko ja tutaj to schowam. O. I to będzie schowam. No to jak? Co robimy? Nie wiem, pojeździmy sobie na hobbyhorsach. No okej. Dawaj, kasztanka. Szybko, trzeba tutaj posprzątać ten syf. Tutaj o. Tutaj wytrę. Trzeba tutaj wszystko pościerać. Koło wanny, bo tutaj było zaklapane. Jeszcze Lucek, ty tutaj takie straszne łapki pozostawiałeś, no. Odejdź, Lucuś. Ha, ha.
Okej. Hmm. To chyba to w sumie wszystko już potentegowane. Dobra, odłożę mopa. Okej, chyba już mogę odpocząć sobie. Położę się. A to co ja tutaj miałam zrobić? A no tak, miałam jedzenie przygotować do chle, do koszyka. Mm, kuchnia. Co jest grane? Gdzie ja poszłem? Ja mam chyba jakąś sklerozę. Dobra, to skoro już tu jestem, to ja już pranie zrobię. Bo pewno potem znowu będzie chciała, że, żebym je zrobił, te pranie. Szam, tutaj to. Czapka. Ej, jakaś bardzo duża czapka. Ta czapka jest, nie mieści się. Hmm. Dobra. To ja muszę teraz iść do kuchni. Przygotować tutaj wszystko jedzenie. Oczywiście. Okej, to już to pięterko. Tutaj jest kuchnia. Hmm. A, no tak, chleb akurat tutaj mieliśmy. A jedzenie oczywiście będzie trzeba kupić. No tak. Chleb mieliśmy tutaj. I teraz będę musiał to tu wsadzić, okej. I teraz mogę już iść do kościoła. Dobra. Hmm. Już pora w sumie wstawać. Co by tutaj zrobić? Jedzenia oczywiście nie ma. Będzie trzeba kupić. Napiję się wody z kranu. Mm, kranóweczka. Jak tam dzieci posprzątaliście? Tak, oczywiście. Hmm. Hmm. Co to ma znaczyć? Ojojoj, myślałam, że nie będziesz sprawdzać w szafie. Masz to wszystko natychmiast posprzątać. Potem przyjdą goście. Dobrze, spokojnie. Na szczęście ja nie muszę sprzątać, tylko ja mogę się bawić moim hobby house'em. Albo jednak sobie pooglądam YouTube'a.
No, natychmiast składać. Dobra, spokojnie. Och, ach, te dzieci. Dobra, co by teraz sobie tu porobić? Zacz, czekam na męża. Już jestem. O, fajnie. Połóż tutaj jedzenie, rozłóż, talerze rozłóż. Już. A ty nie możesz? Dobra, niech ci będzie, posprzątam. Znaczy, jakie posprzątam, porozkładam. No, ja chcę też sobie trochę poodpoczywać, na przykład pospać. No dobra, to muszę to rozłożyć. Tutaj chleb będą sobie brać goście. Jajko. Tutaj na... Albo dobra, tutaj na jednym talerzu poskładam w ogóle wszystko. Jajka. Mm. O, już widzę, że będzie trzeba um, wziąć skądś krzesła, albo nie wiem, dokupić będzie trzeba. Pójdę do jakiegoś, do Ikei pójdę. To będzie trzeba tutaj porozkładać. Okej. Koszyk schowam na razie tutaj gdzieś. Okej. No i teraz w sumie będzie trzeba tylko czekać na gości. A w tym czasie tak na szybko pójdę do, do Ikei, żeby, żeby kupić jakieś, jakieś krzesła. Dwie godziny później. Okej, już jestem z tymi krzesłami. Teraz będzie trzeba jakoś przenieść. Okej, już tutaj przyniosłem trochę jeszcze raz. Okej. Jeszcze, Lucek, odsuń się. Jeszcze raz. Okej, już przetransportowałam te krzesła. Było ciężko. Dobra. Ym, teraz, jak tam dzieci? Ym, o, cześć tato. Mamy, no, posprzątane ładnie. O, tutaj masz ozdobki. Mogę je gdzieś dać? Ja je potem gdzieś dam, tato. No dobra. Hmm. Teraz tylko trzeba czekać na gości. Jeszcze tylko więcej talerzy dam.
Dobra, to tak, tutaj są talerze jeszcze. To jeszcze porozkładam. Oj, jajka się nie mieszczą na talerzu. No trochę źle. Dobra, każdemu porozkładam po jednym jajku. Myślę, że i tak będzie brakować tych jajek. Ale wątpię, że... Ale w sumie to myślę, że jednak jakaś osoba ba będzie chciała... No, znaczy nie będzie chciała jajka, myślę. To na razie włożę do kranu. Gdzie by to jajko dać? I tu, i tu. Dobra, nawet porozkładane. Teraz tylko trzeba czekać na gości. To chyba już ten dom. Stresuję się. Dobrze, zadzwonimy. Czemu nikt nie od... Mama, ja chcę. Już dosyć, dziecko. Hmm. Nie dzwoń tak dużo razy, bo się zdenerwują. O, no pospać sobie nie można. O, już są. Fajnie. Cześć. O, cześć. No cześć, Haniu. No cześć, jak dawno się nie widzieliśmy. No wiem, no wiem. Chodź. Chodźcie, dzieci. Jej. Chodź, Haniu. Na górę. Dzieci, chodźcie. O, cześć, Ela. No cześć. Hm? Matylda, jak dawno my się nie widzieliśmy. Oj tam, oj tam, Alu. Hej, Ula. No hej. Hej, Ela, hej. Dobrze, chodź, usiądźmy sobie. Chcesz pooglądać tutaj YouTube'a na moim tablecie? No, bardzo chętnie. Cześć, jak dawno się nie widzieliśmy, naprawdę. Hmm. Jak chcesz, to mogę ci oddać mój telefon jeden. Bardzo chętnie. Nie no, ale masz. Nie no, masz, bo ja mam dwa. I są mnie mi niepotrzebne. Bo na jednym zupełnie nic nie mam. Na tym z królikiem. Dzięki. Poczytamy? Jasne, chętnie. Czekaj, odłożę tylko ten telefon. I też sobie tam odłóż na półkę.
Dobrze, chodźmy. Tutaj mamy kolację. Jak tam u ciebie, Magdo? No, w sumie to nie wiem, w sumie, Haniu. W sumie tak dobrze nawet. Tylko dzieci dzisiaj rano miały duży syf. Nawet się trochę wstydzę mówić. No. Musiałam sprzątać, bo te dzieci nie, nie chciały prawie. Potem, potem nawet nie wiem, ale dobra, nieważne, szkoda gadać. Dzieci, chodźcie, Ela, ym, Matylda, chodźcie. No, chyba już jest śniadanie wielkanocne. No, chyba tak. Chodź, siostra. No, chodź, siostra. Odłóż tego tableta. Okej. Okay. <laughs> Jej. Usiądźmy może obok siebie. Jej. Już chyba jest śniadanie wielkanocne. Podlewamy kwiatki. No tam, Lucuś, tobie też może coś damy. Rzucę ci ze stołu. Au, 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 au. Oj, chyba jednak Lucuś był śpiący. Trudno, nie zjem. Dobrze, to kto chce obierać jajka? Ja, dobra. Ja już sobie jedno obrałam. Hmm, dziwne, ja mam jakieś takie czekoladowe. No dziwne, chyba tata pomylił jajka. Yy... Dobra, to obierajmy już te jajka. No właśnie. Jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie dużo łapeczek w górę, ale ja już muszę kończyć, to bajo!